C P K.
Tak.
Jakie jest stanowisko?
Tak, trzeciej drogi.
Racjonalne, pragmatyczne. To znaczy my wiemy, że przede wszystkim ludzie powinni móc dzisiaj dojechać koleją do swojego miejsca pracy, do lekarza, do domu. Być może potrzebujemy tego wielkiego hubu i być, być może potrzebujemy też prowadzących do niego kolei wysokich prędkości. Natomiast to jest w tej chwili przedmiotem audytu, sprawdzenia, zobaczenia, czy w ogóle ten pomysł ma sens, czy on się broni, a przede wszystkim, jeżeli miałby być realizowany, bo to nie jest przesądzone, jeżeli miałby być realizowany, to jak sprawić, żeby nie był realizowany w taki sposób, który w tak bezczelny sposób niszczy ludziom życie, dobytki, perspektywę, jak było to robione do tej pory. Słyszeliście dzisiaj, o czym opowiadał w czasie wystąpienia swojego pan minister Lasek. Jakie miliony złotych pompowane były na propagandę C P K, które jeszcze nie istnieje. Na reklamy, w których mówiono, jak fajnie z pieskiem polecieć sobie z C P K, które jeszcze nie istnieje, ale żeby o tym powiedzieć, trzeba było wydać miliony złotych. To jest kolejna opowieść, to co zrobiono z tą być może słuszną ideą, bo o tym powinni wypowiadać się fachowcy, jak zrobiono kolejną dojną krowę i miejsce wyprowadzania pieniędzy dla wujków, szwagrów, ich firm, firemek i jeszcze innych rzeczy. Samą ideą zajmujemy się, zajmuje się w tej chwili nasz rząd i myślę, że możecie być Państwo spokojni, że zostanie tu podjęta pragmatyczna decyzja. Jeżeli Polska potrzebuje C P K, to C P K będzie. Natomiast jeżeli okaże się, że C P K potrzebowało Prawo i Sprawiedliwość tylko i wyłącznie, a nie Polska, to nie ma sensu tego projektu kontynuować.
Agata Adamek, T V N dwadzieścia cztery.
T V N dwadzieścia cztery.
Panie marszałku, dwa krótkie pytania. Jedno jest takie, czy zosta...
Wszyscy tak mówicie, że krótkie, a później jest tak jak z moimi odpowiedziami.
No właśnie, chciałam to powiedzieć.
No.
To krótkie pytania, to krótkie odpowiedzi. Panie marszałku, bo pytania są proste i jednoznaczne. Czy pan zostawia na boku sprawę mandatu i obsadzania mandatu po Macieju Wąsiku na teraz? W tej sytuacji prawnej?
Sytuacja, jaka jest dziś, oczywiście jest jasna. To znaczy ja podjąłem decyzję w sprawie pana posła Kamińskiego, natomiast w sprawie pana byłego posła Wąsika oczekuję wciąż na uzasadnienie orzeczenia Izby Pracy. Termin mija w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, że ono dotrze i po analizie prawnej, którą dostanie, znaczy dokumentu, który dostaniemy, będziemy podejmować decyzję, czy występować do Państwowej Komisji Wyborczej również w tej sprawie.
Ale Izba Pracy chyba nie zajmowała się sprawą y, pana Wąsika.
Tak, ale Izba Pracy może w swoim orzeczeniu odnieść się, podobnie zresztą jak odnosiła się Izba Pracy w sprawie pana posła Kamińskiego w pierwszym punkcie tego orzeczenia, do sytuacji, która miała miejsce z procedowaniem dokumentów pana Wąsika. Zobaczymy, co będzie tam napisane i w zależności od tego, co będzie tam napisane, będę podejmował dalsze decyzje. Możliwości są dwie.
Pierwsza możliwość jest taka, że w korespondencji z Państwową Komisją Wyborczą zwrócę się o wskazanie kandydatów do obsadzenia tego mandatu, a możliwość druga jest taka, że mandat pozostanie nieobsadzony. Taka możliwość też jest dzisiaj na stole. Nie ma wątpliwości co do tego, że pan Wąsik posłem nie jest. Natomiast czy ktoś po nim będzie posłem, zobaczymy, jak skończy się ten proces w Sądzie Najwyższym i naprawdę głęboko teraz prawnie zamawiamy kolejne ekspertyzy, mamy kolejne narady, analizujemy ten proces, żeby być tutaj w pełni zgodnymi z prawem po tym, co stało się w Sądzie Najwyższym, bo przypomnę Państwu, że zostały złożone dokumenty do tej samej izby, a jeden sędzia przyjechał wcześniej niż wszyscy inni, wziął dokumenty i sobie zaniósł do drugiej izby. Taki tam porządek w tych izbach panuje.
A co pan odpisał prezydentowi? Bo dzisiaj prezydencka minister mówiła, że zwrócił się prezydent do pana z pytaniem, dlaczego akurat taki klucz i taki parytet zastosowano, jeżeli chodzi o wybór nowej Państwowej Komisji Wyborczej. Prezydent ma zastrzeżenia co do tego parytetu.
A to dzisiaj coś napisał pan prezydent? Nie, pan...
Pani minister mówiła, że pan prezydent do pana napisał w tej sprawie.
Ale to już dawno, to już z tydzień temu było.
No i co pan mu odpisał? Jak pan reaguje na takie pytania?
Odbyło się spotkanie. Odbyło się spotkanie, w którym uczestniczył pan minister Cichocki, pani minister Ignaczak-Bandych, gdzie wytłumaczyliśmy... Pan dyrektor też uczestniczył? Pan dyrektor też uczestniczył, gdzie wytłumaczyliśmy precyzyjnie, z jakie przesłanki stały za taką, a nie inną decyzją prezydium Sejmu w sprawie tego parytetu, o który pani pyta. Jedną z podstawowych przesłanek jest ta, że jeżeli jest mało miejsc do obsadzenia w ramach takiego wyboru, to dotyczy też komisji śledczej, to dotyczy takich właśnie na przykład sytuacji, gdzie masz siedem miejsc albo jest ich po prostu mało, ustalenie parytetu, który jest jeden do jednego proporcjonalnie oddaje to wszystko, co się dzisiaj w Polsce dzieje, w Sejmie, jest niezwykle trudne. Tak, żeby uchwycić i proporcjonalność, i reprezentatywność jednocześnie. A więc i w przypadku komisji śledczych, i w przypadku, nie wiem, innych gremiów, tak jak konstytuowaliśmy delegacje na przykład zagraniczne Sejmu do różnych miejsc, i jeżeli chodzi o miejsca w Państwowej Komisji Wyborczej, Prezydium Sejmu na koniec musiało wziąć na siebie odpowiedzialność i podjąć jakąś decyzję, bo nie mogliśmy już być dłużej bez decyzji. Taką decyzję podjęło w głębokim przekonaniu, że tak będzie najbardziej sprawiedliwie i to przedstawiliśmy panu prezydentowi, pokazując też, jaka jest ścieżka prawna w Sejmie, a ona nie jest uznaniowa, bo to jest wyliczanie parytetu przez Kancelarię Sejmu, później dyskusja na prezydium, decyzje, które podejmuje prezydium, to jest w protokołach prezydium tak samo, możecie państwo zobaczyć. I rozumiem, że ta odpowiedź została przyjęta do wiadomości. Dzisiaj czekamy na ruch ze strony pana prezydenta, czyli Powołanie nowej Państwowej Komisji Wyborczej. Czekamy cierpliwie. Wymieniliśmy już w tej sprawie korespondencję i mamy nadzieję, że to szybko nastąpi. Czy pan dyrektor Zakroczymski coś w sprawie tego chciałby dodać?
Prezydent...
Nie. Dobrze.
Czy prezydent działa politycznie w tej sprawie?
Jeszcze raz?
Zwlekając, czy to jest działanie polityczne prezydenta?
Pani redaktor, to już jest trzecie pytanie.
Zwlekanie z powołaniem.
Ja bym bardzo prosiła, naprawdę.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. To jest działanie polityczne. Prezydent jest politykiem i wszystkie działania, które podejmuje, są z natury polityczne, więc oczywiście też w tym działaniu upatruję kalkulacji politycznej. Mogę ją podzielać, mogę się z nią zgadzać lub nie. Natomiast no, taką mamy pracę i ja i on, że wszystko, co robimy, jest w pewnym sensie polityką.
Wczoraj się nie udało telewizji Republika, więc dzisiaj króciutko pytanie, jakby się udało.
To mam, to mam dwa.
To, to już jesteśmy po czasie, ale...
Pierwsze, panie marszałku, Michał Jelonek, Telewizja Republika. Dzień dobry, panie marszałku.
Poznaję, dzień dobry.
Ja dopytam o kwestię C P K, bo pani minister Joanna Mucha, ja zacytuję, powiedziała w ten sposób: budowa portu w Baranowie w czasie kryzysu klimatycznego, gdzie ten ruch lotniczy na pewno będzie coraz mniejszy, a nie coraz większy, jest po prostu bez sensu. Więc moje pytanie, czy państwo konsultują przekaz we własnym obozie politycznym, bo pan powiedział wcześniej nieco inaczej w, w kwestii C P K.
Wie pan, jest pewna zasadnicza różnica pomiędzy czasami Prawa i Sprawiedliwości, gdzie każdy musiał mówić to, co mu powiedziano, że ma mówić, a czasami koalicji piętnastego października, gdzie każdy może mówić to, co myśli. Ja tęsknię za światem, w którym każdy może mówić to, co myśli, a nie za światem, w którym traktuje się polityków, posłów jak maszynkę do głosowania i maszynkę do mięsa, która nie ma własnego mózgu, pomyślunku i nie ma żadnej refleksji.
No to chodzi o jasne stanowisko.
Tak, oczywiście, ale ja bardzo jasno i wyraźnie panu powiedziałem, to jest teraz w procesie analizy w rządzie, który współtworzymy. Są poglądy takie jak te, które pan przedstawił. Ja sam w kampanii byłem niezwykle krytyczny co do tej inicjatywy, ale słyszę też głosy, które mówią, słuchajcie, jeżeli po bilansie otwarcia uda się oddzielić tę paranoję, która narosła jak nowotworowa narośl na idei C P K, to Bizancjum, tę propagandę, te absurdy, te łamane ludzkie losy, to może się okazać, że ta idea jest do uratowania w takiej czy innej formie, w takiej czy innej perspektywie. Jeżeli pan mnie pyta jako polityka, to ja panu odpowiadam, że ja chcę zrobić tak, żeby działało i było dobrze dla ludzi. Jesteśmy teraz w procesie analizy i rozmowy, dlatego że minister Lasek dopiero otworzył szafy, patrzy, co z nich się mu wytacza i wypada. I dzisiaj nie jestem w stanie panu odpowiedzieć, w jakiej formule ta w, inwestycja będzie realizowana, w jakim tempie i od jakiego momentu. Natomiast chcę też jasno powiedzieć, że nie ma żadnej decyzji, że zostaje wyrzucona do kosza i że realizowana nie będzie. Natomiast jeżeli mają być wydawane potężne pieniądze nadal z naszej kieszeni na coś, co może zacznie działać zaraz przed latami trzydziestymi i też w tak turbulentnym świecie, to wybaczy pan, ale dla mnie nawet jeszcze jeden miesiąc namysłu albo jeszcze dwa miesiące dyskusji nie są niczym złym. Jeżeli ten projekt ma wypaść i ma nam służyć na pokolenia, to czasami trzeba miesiąc albo dwa dłużej nad nim popracować. Nie ma decyzji, ja o takiej nie słyszałem, o zwijaniu C P K i inwestycji C P K i nie ma też decyzji, że będziemy radośnie kontynuować wszystkie pomysły pana ministra Horały.
Bardzo dziękujemy.
To drugie pytanie jeszcze w kontekście...
Niestety już musimy kończyć, jesteśmy po czasie, pięć
Ale mieliśmy cztery,
Ale ja z
minut.
mieliśmy cztery pytania ze strony Faktu.
największej sympatii do pana i on wczoraj musiałem mu odmówić.
To wilcze prawo pana marszałka, bardzo
Panie
Widziałem, jak jest mu smutno
proszę.
marszałku, mieliśmy cztery pytania ze strony Faktów.
i przykro.
Ten Sejm miał być otwarty dla dziennikarzy. Chciałem zadać drugie pytanie. Fakty miały cztery pytania.
No ale przecież właśnie dlatego je pan może zadać.
Bardzo się cieszę, bo pani tutaj mówiła, że już nie możemy
Nie, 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 ale
To nie jest
tego pytania
ja,
uwa-
zadać. Dobrze, to do meritum.
patrząc panu głęboko w oczy, zgodziłem się na to.
Panie... To żeby skrócić ten czas. Panie marszałku, to moje drugie pytanie w kontekście pana odpowiedzi na słowa Jarosława Kaczyńskiego. Pan wskazywał, że na tym korzysta Władimir Putin, mówiąc, zobaczcie, co się dzieje w Polsce. To czy pan się nie obawia, że tak naprawdę wy dajecie paliwo Władimirowi Putinowi, który powie, zobaczcie, co się dzieje, Polska wspiera Ukrainę, a co mamy w Polsce? Zamach na media publiczne, zamach na prokuraturę, pozaprawne działanie, więźniowie polityczni w Polsce.
Dokładnie tak. Ma pan więźniowie polityczni, tortury, bo o tych pan nie wspomniał. W, tak, dzieją się, dzieją się rzeczy absolutnie skandaliczne.
Cieszę się, że pan pamięta, panie marszałku.
Kłopot jest tylko w tym, że widzi je Jarosław Kaczyński i grono tych, którzy go wspierają. Polacy jakoś, wie pan, w wielu tych sprawach mają radykalnie odmienny pogląd i to taki wyrażany w sześćdziesięciu sześciu, siedemdziesięciu czasem procentach w sondażach. Ja rozumiem, że są jakieś granice, e, znaczy inaczej, rozumiem, że jest jakiś interes polityczny w próbie zbudowania narracji, ale jak pan, e, e, no bo trzeba wokół czegoś narrację koncentrować, ale jeżeli pan mi chce teraz powiedzieć, że próba naprawy mediów publicznych jest tym samym, jeżeli chodzi o obrazki, które idą w świat, z tym, co się wczoraj działo pod Sejmem i co dalibóg nie jest moją zasługą ani moją winą i co będzie przez nas teraz pieczołowicie analizowane pod kątem naruszenia prawa i porządku, to niech mi pan powie, na czym bardziej skorzysta propaganda Putina. Na panu Macierewiczu, który próbuje na Mariusza wejść do Sejmu, albo tak jak to dzisiaj widzieliśmy na jednym filmiku, wejść do Sejmu Mariuszem, tak naprawdę używając byłego pana posła Kamińskiego w charakterze taranu, którym dość sprawnie manipulując próbuje przeć na funkcjonariuszy Straży Marszałkowskiej. Pan uważa, że to jest poważny wizerunek Rzeczpospolitej, którą budują dzisiaj przedstawiciele opozycji, bo ja mam w tej sprawie zgoła odmienne zdanie.
Nie no, ja pytam o pozaprawne działania związane chociażby z mediami publicznymi czy prokuraturą, panie marszałku.
Jeżeli przyjdzie, ale ja, ale... Ale pan, pan nie, ale, ale drogi panie, pana pytaniu jest ocena i polityczna teza. Jeżeli pytałby mnie pan jako dziennikarz, pewnie zapytałby mnie, jak ja to oceniam. Natomiast jeżeli konstatuje pan, że działania są pozaprawne, że doszło do zamachu stanu albo że mamy do czynienia z takimi symptomami, to mówi pan dokładnie to, co dzisiaj słyszę od Mariusza Błaszczaka,
To jest opinia zastępców prokuratora generalnego. Mówię o prokuraturze i mówię, mówię o prokuraturze i, i opinia konstytucjonalistów, jeżeli chodzi o Sąd Najwyższy.
ale to ja mam w takim razie... Widzi pan, którego, przepraszam?
Profesora Piotrowskiego.
Tak, to zapraszam do mnie. Ja mam opinię bardzo licznych konstytucjonalistów, którzy niestety zostawiają w samotności pana profesora Piotrowskiego, na którego tak państwo lubicie się powoływać. Ja rozumiem, że prawnicy mogą mieć różne zdania, natomiast od dziennikarzy, jak również od funkcjonariuszy publicznych oczekiwałbym tego, że nie powielają wprost tego, co ja słyszę, siedząc na sali sejmowej z ust polityków choćby Prawa i Sprawiedliwości, ale też innych partii, bo na inną formę relacji tu się umawiamy. W Polsce nie mamy do czynienia z działaniami pozaprawnymi, jeżeli pan o to pyta, działaniami rządu w obszarze ani prokuratury, ani mediów publicznych, a także nie ma żadnego zamachu stanu, ani nikt nie torturuje więźniów politycznych. Trzeba naprawdę, proszę mi pozwolić na koniec powiedzieć to jasno, trzeba nie mieć zwykłej ludzkiej przyzwoitości, żeby w sytuacji, w której Andrzej Poczobut siedzi w więzieniu, nazywać panów Kamińskiego i Wąsika więźniami politycznymi. To tyle z mojej strony.
Jeszcze jedno pytanie można?
Bardzo dziękujemy.
Panie marszałku, Maciej Zoba, krótkie pytanie w Polsce kropka p l, jedno króciutkie.
Tak?
Kiedy pan się pozbył tych wątpliwości dotyczących pana Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika? Bo miał pan pewne wątpliwości, organizował pan okrągły stół, konsultacje.
dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy Sąd Najwyższy wydał swoje postanowienie w tej sprawie. Nie ma żadnych wątpliwości w sprawie statusu sprawy pana Mariusza Kamińskiego. Nie ma żadnych wątpliwości w sprawie statusu pana Macieja Wąsika. Są wątpliwości co do dalszej procedury obsadzania mandatu po nim i dopóki tu nie będę miał pewności, żadnych działań ostrożnościowo podejmował nie będę. Dziękuję serdecznie. Dziękuję.